Dzień dobry Państwu. Dzisiaj muszę z Wami porozmawiać o czymś, co może całkowicie zmienić Waszą sytuację finansową w najbliższych miesiącach. Wiem, że wielu z Was budzi się rano z myślą, czy moja emerytura wystarczy na koniec miesiąca, czy starczy na leki, na rachunki, na chleb. I właśnie dlatego to, co powiem za chwilę, może być dla Was albo wielką ulgą, albo powodem do głębokiego niepokoju. Wczoraj wieczorem, gdy przewracałam dokumenty z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, natknęłam się na informację, która sprawiła, że nie mogłam spać całą noc. Chodzi o zmiany, które wchodzą w życie od 24 października. Tak, dobrze słyszycie. Od 24 października. To już za kilka dni. A wiecie, co jest w tym wszystkim najbardziej niepokojące? To, że większość emerytów nawet nie wie, co ich czeka. Przypomnijcie sobie pana Kazimierza z Łodzi. Może go znacie, może nie, ale na pewno znacie kogoś takiego. Pan Kazimierz ma 68 lat, pobiera emeryturę w wysokości 2400 zł miesięcznie. Każdego piątego dnia miesiąca stoi w kolejce w oddziale ZUS, żeby dopytać o swoje sprawy. Bo wie pan Kazimierz, że w tym systemie trzeba pilnować każdej złotówki. I właśnie tacy ludzie jak pan Kazimierz, a może i wy, którzy teraz mnie oglądacie, są najbardziej narażeni na to, co się szykuje. Ale zanim powiem wam, co konkretnie się zmienia, muszę was zapytać. Czy wiedzieliście, że w ostatnich tygodniach w Sejmie dyskutowano o poprawkach do ustawy emerytalnej, które mogą wpłynąć na wysokość waszych świadczeń? Nie? No właśnie. Bo nikt głośno o tym nie mówi. A przecież to wasze pieniądze, to wasze życie. Wróćmy do 24 października. Co się wtedy zmienia? Po pierwsze, i to jest kluczowe, zmienia się sposób naliczania dodatku osłonowego dla emerytów. Dodatek osłonowy, który do tej pory przysługiwał osobom o najniższych dochodach, zostaje zmodyfikowany. Próg dochodowy, który uprawnia do jego otrzymania, ulega zmianie. Dotychczas, jeśli wasza emerytura nie przekraczała 2100 zł netto, mogliście liczyć na wsparcie w wysokości od 200 do 400 zł miesięcznie, w zależności od wielkości gospodarstwa domowego. Od 24 października ten próg zostaje obniżony do 1900 zł. Rozumiecie, co to oznacza? Tysiące emerytów, które do tej pory otrzymywały ten dodatek, nagle straci do niego prawo. Pan Kazimierz, o którym mówiłam, on również straci. I teraz pytanie, jak przeżyć za 2400 zł miesięcznie, gdy rachunki rosną, gdy chleb kosztuje już prawie 6 zł, gdy za prąd płacimy dwa razy więcej niż rok temu? Ale zanim się przestraszycie, a wiem, że wielu z was już czuje ten niepokój w żołądku, poczekajcie, bo jest w tym wszystkim coś jeszcze, coś, o czym ZUS nie mówi głośno, coś, co może wszystko zmienić. Otóż równocześnie z tą zmianą, która wydaje się być ciosem dla tysięcy emerytów, wchodzi w życie inne rozporządzenie. I to rozporządzenie dotyczy waloryzacji rent i emerytur. Pamiętacie waloryzację? To ten moment w roku, kiedy wasze świadczenia są przeliczane i, jeśli mamy szczęście, zwiększane. Ostatnia waloryzacja miała miejsce w marcu 2024 roku i wyniosła 12,12%.
Wielu z Was dostało wtedy podwyżkę, prawda? Może nie ogromną, ale zauważalną. Teraz słuchajcie uważnie, bo zaraz powiem Wam coś, co zmienia cały obraz sytuacji. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej przygotowało projekt, który zakłada dodatkową, nadzwyczajną waloryzację dla osób, których emerytura nie przekracza 3000 zł brutto. Ta waloryzacja ma wynieść 8,5% i ma zostać wypłacona jednorazowo, uwaga, do końca listopada. Do końca listopada. To znaczy, że jeśli macie emeryturę na poziomie 2400 zł, możecie otrzymać jednorazową wypłatę w wysokości około 204 zł. I teraz widzicie, jak to wszystko się ze sobą łączy. Z jednej strony zabierają wam dodatek osłonowy, z drugiej dają jednorazową waloryzację. Czy to sprawiedliwe, czy to wystarczające? Każdy musi odpowiedzieć sobie na to sam. Ale fakty są takie, że system emerytalny w Polsce jest w ciągłym ruchu i każdy z nas musi pilnować swoich praw. Wróćmy jeszcze na chwilę do pana Kazimierza. Wyobraźcie sobie, że pan Kazimierz stoi w kolejce w ZUS, za nim kolejnych 20 osób. Wszyscy czekają, nikt nie wie, co się dzieje. Jeden mówi, że słyszał o obniżeniu progu dochodowego, drugi, że podobno będzie podwyżka, trzeci macha ręką i mówi, że i tak nic się nie zmieni. Atmosfera jest gęsta od niepewności. I wtedy pan Kazimierz podchodzi do okienka i pyta urzędniczkę: Proszę pani, co z moją emeryturą? Straciłem dodatek osłonowy, ale słyszałem, że coś tam będzie w listopadzie. A pani w okienku patrzy na ekran komputera, wzdycha i mówi: Proszę pana, to zależy. Musi pan złożyć wniosek. Bez wniosku nic się nie dzieje. I to jest kluczowe, drogie państwo. Bez wniosku nic się nie dzieje. Nie. Ta jednorazowa waloryzacja, o której mówiłam, ona nie przyjdzie automatycznie. ZUS nie wyśle wam jej na konto bez waszego działania. Musicie złożyć wniosek i musicie go złożyć do 10 listopada. Do 10 listopada. Zapamiętajcie tę datę. Jeśli nie złożycie wniosku do 10 listopada, stracicie szansę na te pieniądze. Teraz pewnie zastanawiacie się, jak złożyć taki wniosek. Gdzie go dostać? Czy muszę iść osobiście do ZUS? Czy mogę to zrobić przez internet? Spokojnie, zaraz wszystko wam wyjaśnię. Wniosek można pobrać ze strony internetowej ZUS, to jest zus.pl. Na stronie głównej znajdziecie zakładkę Druki i wnioski. Tam szukacie wniosku o jednorazową waloryzację świadczenia emerytalnego. Druk nazywa się EMPR. EMP jak emerytura, R jak renta. Pobieracie, drukujecie, wypełniacie. W formularzu musicie podać swój numer PESEL, wysokość pobieranej emerytury oraz dane kontaktowe. Wniosek można złożyć osobiście w oddziale ZUS, można wysłać pocztą, A jeśli macie dostęp do platformy usług elektronicznych ZUS, możecie to zrobić online. Ale uwaga, jeśli wysyłacie pocztą, liczą się data stempla pocztowego, więc nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę. Wiem, że dla wielu z Was internet to ciemny las. Wiem, że ktoś z Was woli iść osobiście, porozmawiać z żywym człowiekiem. I to jest w porządku, ale pamiętajcie, że kolejki w ZUS potrafią być długie, szczególnie teraz, gdy wszyscy zaczynają się dowiadywać o tych zmianach. Więc jeśli możecie poprosić wnuka, syna, córkę, zróbcie to. Niech Wam pomogą wypełnić ten wniosek online. To naprawdę prostsze, niż się wydaje. Ale wróćmy jeszcze do sedna sprawy, bo jest jeszcze jeden aspekt, o którym muszę Wam powiedzieć. Ta cała sytuacja, obniżenie progu dla dodatku osłonowego i jednorazowa waloryzacja, to nie jest przypadek. To jest element większej układanki, którą rząd próbuje ułożyć, żeby zbilansować budżet ZUS. Fundusz emerytalny w Polsce jest w coraz trudniejszej sytuacji. Coraz więcej osób przechodzi na emeryturę, a coraz mniej młodych ludzi płaci składki. To jest prosty rachunek matematyczny. I ktoś musi za to zapłacić. Ministerstwo tłumaczy, że obniżenie progu dochodowego to konieczność, żeby pomóc tym, którzy naprawdę są w najtrudniejszej sytuacji. Że osoby zarabiające 2100 zł nie są już tak biedne, żeby potrzebowały wsparcia państwa. Ale czy to prawda? Czy można godnie żyć za 2100 zł? Każdy z Was, kto ogląda ten materiał, zna odpowiedź. I teraz dochodzimy do momentu, w którym musicie podjąć decyzję. Co zrobicie z tą informacją? Czy pójdziecie do ZUS i złożycie wniosek o waloryzację? Czy sprawdzicie, czy nadal przysługuje Wam dodatek osłonowy? Czy może zignorujesz ten temat, licząc, że jakoś to będzie? Powiem Wam szczerze, jeśli zignorujesz, możecie stracić. Możecie stracić pieniądze, które Wam się należą. I nikt za Was tego nie zrobi. Nikt nie zapuka do Waszych drzwi i nie powie: proszę pana, proszę pani, należy się panu 204 zł, proszę podpisać tutaj. Tak to nie działa. Wróćmy jeszcze raz do najważniejszych dat, żeby było jasne. 24 października to dzień, w którym wchodzą w życie nowe przepisy dotyczące dodatku osłonowego. Jeśli wasza emerytura przekracza 1900 zł netto, tracicie prawo do tego dodatku. 10 listopada to ostateczny termin złożenia wniosku o jednorazową waloryzację. Bez tego wniosku nie dostaniecie pieniędzy. Koniec listopada to termin, do którego ZUS powinien wypłacić jednorazową waloryzację tym, którzy złożyli wniosek. Trzy daty. Zapamiętajcie je. Zapiszcie sobie na kartce i przyklejcie na lodówce. Pan Kazimierz, o którym mówiłam na początku, dowiedział się o tych zmianach od sąsiadki. Poszedł do ZUS następnego dnia, złożył wniosek. Tydzień później zadzwonili do niego z ZUS i powiedzieli, że wszystko zostało rozpatrzone pozytywnie. Pod koniec listopada na jego konto wpłynie 204 zł.
To nie jest fortuna, ale dla pana Kazimierza to różnica między kupnem leków a rezygnacją z nich. I właśnie dlatego nagrywam ten film. Żebyście wiedzieli, żebyście nie zostali w tyle, żebyście nie stracili tego, co wam się należy. Drogie Państwo, system emerytalny w Polsce nie jest doskonały. Wszyscy to wiemy. Ale to jest system, w którym funkcjonujemy i musimy nauczyć się go rozumieć, pilnować swoich praw i reagować, gdy coś się zmienia. Bo nikt za nas tego nie zrobi. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, proszę Was, zostawcie łapkę w górę i zapiszcie się na kanał. Będę regularnie informować Was o wszystkich zmianach dotyczących emerytur, rent, dodatków i świadczeń z ZUS, bo wiem, jak ważne są te informacje. Wiem, że każda złotówka się liczy. I pamiętajcie, jesteście ważni. Wasza przyszłość jest ważna. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek odbierał wam to, co wam się należy przez całe lata ciężkiej pracy. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło i pilnujcie swoich spraw.